Hej, tu Aitra. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w czterdziestym czwartym odcinku nowego poradnika do gry Anno tysiąc osiemset. Dzisiaj zajmiemy się produkcją ropy naftowej. Budując tą wyspę popełniłam wiele błędów. Zrobiłam to celowo, ponieważ bardzo często właśnie z tego typu problemami zaczniecie się mierzyć na tym etapie. To jest nic strasznego i można sobie z tym poradzić. I za chwilę będziemy właśnie to robić. I teraz o co chodzi? Chcę dzisiaj produkować ropę naftową. Ropa naftowa jest potrzebna potem do elektrowni. Żeby pozyskiwać ropę naftową, musicie mieć na wyspie pola. Ok, mam siedem pól. I tutaj sobie zapamiętajcie, że ropa pozyskana z trzech pól naftowych wystarczy na zasilenie jednej elektrowni. Więc w tym momencie, mając siedem pól naftowych, ja mogę zaspokoić dwie elektrownie, plus mam niedużą nadwyżkę. I to, jak widzicie, jest taki budynek, który mogę sobie postawić tak, aby w jego zasięgu mieć złoża. Jednak na chwilę obecną stawianie tego budynku nie ma sensu, ponieważ musicie wiedzieć, że ten budynek wydobytą ropę musi przetransportować do naftoportu, a naftoport musi znajdować się przy linii brzegowej. I teraz najlepsza zabawa polega na tym, że ten transport ropy odbywa się po torach kolejowych, czyli będzie jeździł pociąg pomiędzy naftoportem a rafinerią i będzie przewoził tą ropę od rafinerii do naftoportu, a potem tam, gdzie ona jest potrzebna. I teraz zobaczcie, najbliżej byłoby mi postawić naftoport tutaj, ale ja już ten brzeg mam zajęty przez chaty rybackie. Poza tym, jak ja mam tu puścić tory, skoro ja mam tutaj wszystko zabudowane? Ja nie mam tutaj jak tych torów puścić. Okej, więc jeśli nie tutaj, no to przecież mogłabym ten naftoport postawić z tej strony. Ale tu sytuacja jest wcale nie lepsza. Musiałabym te tory puścić na przykład tutaj, albo puścić je tutaj. I znowu to samo. Ja nie zostawiłam miejsca na tory. Dlatego na przykład budując Crown, Możecie zauważyć, że w wielu miejscach ja zbudowałam takie podwójne drogi. I te podwójne drogi budowałam specjalnie, żeby zostawić sobie miejsce na tory. Jedna z tych dróg zostanie przeze mnie w przyszłości usunięta i w jej miejsce zostaną wybudowane tory. Czy wszystkie te podwójne drogi zastąpię drogą plus torami? Jeszcze nie wiem, ale przynajmniej mam zostawioną dosyć dużą siatkę podwójnych dróg, więc mam duże możliwości na Crown rozbudowania właśnie torów. Ale tutaj, jak widzicie, nie przygotowałam się na to w ogóle. Skoro tego nie zrobiłam, zatem czeka mnie przebudowa miasta. I to jest coś, na co w tej grze musicie się przygotować. Na szczęście mamy łapkę, więc o ile nie zablokowaliście możliwości przenoszenia budynków, to zawsze możecie budynek złapać i go przenieść. Co więcej, w którejś aktualizacji, choć nie pamiętam której, dodali możliwość przenoszenia grupy budynków. Tak, możecie przenieść grupę budynków, na przykład nawet z drogami. Więc to przenoszenie jest teraz wygodne. Najpierw pomyślmy o naftoporcie i rafinerii. Nie próbujcie przebudowywać wszystkiego od razu, po kolei, krok po kroku. Wiem o tym, że tutaj w rafineriach będę pozyskiwała ropę i muszę ją dostarczyć do naftoportu. I naftoport chciałabym mieć tutaj. No bo tutaj mam po prostu najbliżej, więc ta trasa kolejowa będzie najkrótsza. Zatem ja muszę sobie tutaj zrobić miejsce na tory. Więc ja to zrobię i pokażę Wam, kiedy będzie gotowe. Troszkę tą okolicę przebudowałam i tylko tą okolicę. Na razie nie zmieniam nic więcej, no bo jeszcze nie wiem, co dokładnie przyjdzie mi zmienić. Ale jak widzicie, mam kawałek torów, który zaczyna się tutaj, idzie wzdłuż drogi, aż tutaj do projektu naftoportu. Jak widzicie, również zmieniłam sposób ułożenia chat rybackich, tak aby ten naftoport się tutaj zmieścił. Więc jest super. Teraz mogę postawić naftoport z projektu. I teraz pamiętajcie o tym, aby połączyć tory z tym miejscem. Inaczej to nie będzie działać. I super. Mam połączony naftoport z torami. Teraz wypadałoby wybudować rafinerię, żeby ta ropa się produkowała.
Dobrze, wybudowałam dwie rafinerie i dzięki nim objęłam wszystkie siedem pól naftowych. Możecie zauważyć, że zaczynają rafinerie narzekać na brak połączenia kolejowego z naftoportem, więc tak naprawdę musicie doprowadzić tory tutaj do tego miejsca. Tak naprawdę rafineria ma tory z dwóch stron, więc albo tutaj, albo tu muszą tory dojść. Więc tak też zróbmy od razu. Kopiuję tory. Tory, podobnie jak droga, możecie obracać za pomocą przecinka albo kropki, jeśli ich sposób ułożenia Wam się nie podoba.
A tiny something to keep you going.
No i pięknie.
Have it back soon enough.
Widzicie, że zmienił się rysunek. Już nie narzeka na to, że nie ma połączenia kolejowego do naftoportu. Teraz narzeka na to, że brakuje szybów naftowych. Klikacie na to, klikacie na to i budujecie szyby naftowe. Super. Wybudowałam szyby. Widzicie, że wokół tej rafinerii mam cztery, a wokół tej mam trzy. I możecie od razu widzieć, że ropa zaczęła się produkować. Tutaj jedzie pociąg, który zawozi ropę do portu, do naftoportu. Oczywiście w przyszłości trzeba będzie zrobić połączenie do elektrowni, ale tym się zajmę troszeczkę później. Na chwilę obecną skupmy się, abyśmy mogli tej ropy tutaj troszeczkę więcej trzymać. Bo na chwilę obecną możemy trzymać jej tylko pięćset, więc to nam się dosyć szybko zapcha. Rozbudowa naftoportu po pierwsze zwiększa ilość pojemności magazynu na ropę o dwieście pięćdziesiąt, ale także mamy dodatkowy pociąg, więc rozwijać naftoport warto.
I can smuggle it up.
Poczekam, aż będę mogła ten naftoport rozwinąć, a w międzyczasie wyrównam sobie robotników. I teraz, to co jest bardzo również ważne, to jak widzicie, rafinerie mogą pracować bez dostępu do drogi, ale może się zdarzyć, że będą one wybuchać, więc dobrze jest tą drogę jednak do tych rafinerii doprowadzić i postawić remizę strażacką, tak żeby na wypadek wybuchu czy pożaru była remiza, która zajmie się właśnie również tymi budynkami. Dobrze, mam już dość betonu zbrojonego, więc awansuję naftoport. Widzicie? Następny awans również będzie wymagał piętnastu sztuk betonu zbrojonego, ale to już będę sobie awansowała ten naftoport po prostu w dalszej rozgrywce, jak już więcej betonu zbrojonego będę miała. Istnieje jeszcze jeden sposób, aby zwiększyć ilość ropy przechowywanej w naftoporcie. Macie jeszcze tutaj magazyn ropy.
I możecie zauważyć, że jeden taki magazyn ropy zwiększa pojemność o dwieście. Jest to budynek, który stawiacie również na wodzie, przy czym nie musi być on przy naftoporcie. Może być postawiony tak jak tutaj, albo może być postawiony w zupełnie innym miejscu. Na pewno ci rybacy się cieszą, że łowią rybki w okolicy naftoportu. Ale jak się przekonacie, grając w Anno, ta gra nie ma żadnych mechanik, która by was przed tym powstrzymywała. Czyli na przykład nie wzrasta niezadowolenie ludzi, bo ryby są skażone, albo ludzie nie narzekają, że mieszkają przy fabryce uzbrojenia, albo przy jakichś fabrykach, które generują duże zanieczyszczenie. Ta część w Anno w ogóle nie istnieje, więc tak naprawdę możecie wciskać budynki tak, jak wam się podoba, nie musząc się tym w ogóle przejmować. Atrakcyjność w Anno sprowadza się do zupełnie czegoś innego i nie jest to atrakcyjność otoczenia mieszkań. Tak samo jak nie ma żadnych zależności typu, że ten budynek nie może być koło tego, bo coś tam. Nie ma czegoś takiego. Więc ja nie muszę tych chat rybaka przenosić gdzieś indziej, dlatego że tu jest naftoport i na przykład wszystkie ryby już zwiały stąd. Takimi rzeczami w tej grze nie musicie się w ogóle przejmować. Dobrze, to będzie wszystko w dzisiejszym odcinku. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, dajcie kciuka w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Jeśli macie jakieś pytania, uwagi, komentarze, to zostawiajcie proszę w komentarzu pod tym materiałem. A tak, życzę Wam miłego dnia, przyjemnej gry z Anno i do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć!